Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak...
Dzisiaj bez kamerki niestety.
Okej, niech będzie, słuchaj, akceptujemy, akceptujemy, ale...
Wstyd ci, wstyd ci.
Nie, nie wstyd, po prostu wiesz co, wywala mi kamerkę co chwilę i co chwilę by była stop klatka.
Okej. Okej, ale słuchaj, no stop klatek było troszkę podczas tego spotkania, to trzeba przyznać, bo mecz był bardzo ciężki. Na co liczyliście, stając dzisiaj do walki z ekipą Ungentium?
Znaczy wiesz co, my wydaje mi się, że i tak przychodzimy do każdego przeciwnika, nieważne czy to jest I H G, czy to jest S K, czy to jest takie gdzieś Ungentium, żeby przyjść po te trzy punkty. Wiadomo, nie jesteśmy w tych meczach faworytem, co poniekąd no, może nam dawać jakiś taki luz psychiczny. No ale no mówię, startowaliśmy, że minimum jeden punkt będzie, nie? Tak liczyliśmy.
Mhm. No i było jeszcze w miarę blisko na pierwszej mapie, powiedzmy, że tam się to ocierało. Co wydarzyło się na drugiej, że kompletnie wystrzelaliście się z jakiejkolwiek siły, no bo jednak przegrana pierwsza połowa do trzech, później zdobyty tylko jeden punkt w drugiej połowie. No nie jest to na pewno mecz, który zapiszecie do listy udanych.
No to tak jak mówiłeś, w drugiej połowie zbytnio nie mieliśmy się w ogóle jak pokazać po stronie C T. Natomiast po stronie Terro, wiesz co, tak szczerze mówiąc staraliśmy się, nawet wydaje mi się, że łapaliśmy nawet te entry, tylko później tak troszeczkę był problem z tymi kończeniami i wchodzeniem na site, nie? Wydaje mi się, że też czasami zbyt długo na przykład w jakimś miejscu siedzieliśmy i to się tyczy jednej i drugiej mapy, no i wiadomo, nie? Troszeczkę decyzyjność, jeśli chodzi o pewne sytuacje, no ale jesteśmy świeżym składem, to troszeczkę opracujemy i będzie lepiej, nie? Przed siebie.
A czy, czy nie uważasz, że jednak to jest dość spore ryzyko rozpoczynać mecz po stronie atakującej w momencie, gdy rywalizujecie na zespół, który jest faworytem, który raczej właśnie z góry będzie szedł po tą dominację? Mówię tu o pierwszej mapie, bo wtedy wybraliście właśnie ofensywę na start.
Wiesz co? Nie, my ogólnie byliśmy przygotowani na to Ungentium. Jak mam być szczery, jakoś zbytnio mnie nie zaskoczyli. Wydaje mi się, że chłopaków też, bo tam po połówce mówiliśmy, że przecież wiemy jak grają. Bardziej zawiodła jakby egzekucja całego planu. Wiadomo, tutaj troszeczkę czasami, mimo wszystko, że wiedzieliśmy, że ten Sydney będzie skracał, to zaskoczył chyba tam z dwa, trzy razy naszego gracza. Ale tak ogólnie, no to co, próbowaliśmy łatać na bieżąco i troszeczkę zmieniliśmy ten, nazwijmy to, plan na gierkę. No plan na grę to ogólnie był troszeczkę granie pod tego shorta i raz na jakiś czas zająć im longa, ale no, nie wychodziło, więc zaczęliśmy troszeczkę bardziej grać pod pączka i pod to B, no i tam połapaliśmy jakieś rundki.
Okej.
Dużo mówimy tutaj o wyciąganiu zawodników z drużyn, o różnych potencjalnych transferach i o tym właśnie, jak Impression w tym momencie pozycjonuje się na scenie. Macie zawodników, którzy na pewno są dosyć łakomymi kąskami dla drużyn, które właśnie potrzebują na przykład piątego. Wiemy o tym, że już jedna propozycja z Eski gdzieś spływała do zawodników. Czy teraz, oczywiście nie mówię tutaj o jakichkolwiek potwierdzonych nazwach drużyn i tak dalej, ale czy padają w waszym kierunku jakiekolwiek oferty związane z zawodnikami?
Wiesz co, ja nie słyszałem, żeby ktokolwiek z nas, prócz właśnie tego Aneraxa, miał ofertę, że pójść gdzieś na testy. Wydaje mi się, że to też jest, wiesz, jest środek sezonu, więc tak naprawdę jeśli nie masz takiej sytuacji, tak jak Ungentium, że powiedzmy gracz ci się wysypał, to raczej nie szukasz jakiejś takiej zmiany i nie starasz się na siłę brać jakiegoś szczególnie niedoświadczonego gracza, no bo nie ukrywajmy tego, nad każdym z naszych graczy mimo wszystko gdzieś dalej będzie trzeba pracować, tak? Niezależnie gdzie oni pójdą. Ale nie, nie było jakichś takich większych ofert z, z tego co wiem.
Mhm.
Być może ktoś dostał, a mi nie powiedział.
Nie było większe. Okej, ale to miejmy nadzieję, że wszystko jest rozgrywane tutaj w otwarte karty w waszej drużynie, bo cały czas widzimy tę siłę, cały czas widzimy też możliwości. Przed wami jedno takie, nie wiem, czy mogę powiedzieć łatwiejsze spotkanie. Jeden przeciwnik, który na pewno nie jest aż tak przerażający na tle pozostałych, bo przed wami mecze z Paktem Illuminar oraz z M jeden. Czy właśnie patrząc na ten line-up, na te drużyny, jest w was taka myśl, że no, dobijmy do tych trzydziestu punktów w tabeli, miejmy pewne play-offy. Co czujecie po prostu przed tymi spotkaniami?
E, nie wiem, ile ogólnie punktów nam brakuje do trzydziestu, chyba dwóch albo jednego.
Jednego.
A, jednego. <laughs> To myślę, że dobijemy mimo wszystko, tak? No nie ukrywajmy tego, no Pakt jest, wydaje mi się, że na ten moment stosunkowo ułożoną drużyną i jest jakaś tam szansa, żeby się pod nich przygotować i ukraść im punkt. Być może jak dzień przypiszę, to nawet i wygrać dwa jeden wynikiem. Na M jeden, no to tam wiadomo, oni grają trochę takiego, wydaje mi się mimo wszystko taki face i takie strasznie, mimo wszystko takie, wiesz, poukładana gierka, ale z drugiej strony lubimy agresję. No zresztą ja pracowałem z Disco Starem, więc też wiem, jak on lubi sobie pograć. I no i H G, no nie ukrywajmy tego, jak na I H G zdobędziemy punkcik, to mimo wszystko będziemy bardzo zadowoleni. No nie ukrywajmy tego, no wydaje mi się, że mają najbardziej poukładaną drużynę i taki dosyć mocny line-up, nie? No i przede wszystkim Masket jest w formie aktualnie.
O tak, to dzisiaj na pewno widzieliśmy, ale tej formy również życzymy i wam, chociażby w nadchodzącej kolejce właśnie, gdzie zmierzycie się z ekipą Mad Dog's Pact. No i na ten moment to byłoby na tyle. Dziękuję ci bardzo za poświęcony, za poświęcony czas, powodzenia w przyszłości i do usłyszenia niebawem.
Dzięki, dobranoc.